Brutus po kilku dobrych miesiącach wrócił do gry. I co prawda nie jest to już nasz ulubiony boss z groty, który miał mitycznego miniguna. No bo jak wiecie, grota od dawna jest niestety zalana, a miniguna w gierce już też nie mamy. Dlatego dzisiaj, jako że Brutus wrócił, to i wróci Brutus z minigunem, ale z nowym minigunem, ponieważ dzisiaj będziemy grali tylko Raygunami, no i oczywiście skinem Brutusa. I zobaczymy, który Brutus, czy ten nowy, letni, czy ten stary, grotowy, był lepszy w Fortnite. Wy już teraz w komentarzu napiszcie mi, jaki mityk z tych pierwszych sezonów był dla was najlepszy. Moim zdaniem niezmiennie to faktycznie był minigun, bo był totalnie O P. Jeżeli plażowy Brutus wam się podoba i planujecie jego zakup, to nie zapomnijcie wpisać kodu MANOYEK w sklepie Fortnite. No i subka możecie strzelić, będę bardzo, bardzo wdzięczny. Teraz już nie przedłużam, lećmy szukać Raygunów, lećmy wygrywać. Dobra, nie ma nic prostszego niż złoty skarbiec. Teraz po prostu dajcie mi Raygany i ja będę szczęśliwy, tylko na razie no tak nie za bardzo mam szczęście, a zazwyczaj to tylko Raygany dostaję. Nie no proszę, nie mówcie nawet, że ani jeden mi nie wypadnie. Nie, no gro! Nie, ona mnie nienawidzi ta gra. Jest jeden, nie da się podnieść. Wydaje mi się, że po prostu do czasu znalezienia Rayguna mamy grać tylko i wyłącznie tym, co mamy. Zostawimy sobie shotguna, postaramy się nikogo nie zabijać i postaramy się tego Rayguna znaleźć. Ale no ogólnie, no nie jest kolorowo. Poza tym, że cały serwer już wie, gdzie jesteśmy i nas słyszy, to nic się nie stało. Przynajmniej mamy już Rayguna i nie musiałem nikogo zabijać z niepowodzonych. Ty, zrzuciłem go! X D! To był typ normalny. Oj, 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 na blisko to nie chcemy. Na biało jest, ale ja też. Nie, no... <laughs> Eee, możemy uznać, że to czysto wina skarbca, teraz pójdzie lepiej. Po pierwszej jakże super próbie, pomyślałem jakieś kilkanaście sekund, jak na mnie to i tak dużo. No i wpadłem na pomysł, że w sumie na tych statkach też są Raygany. Co prawda niebieskie, ale to już zawsze coś. Ale na razie tutaj nie widzę, że... O, tam jest, tam jest chyba dokładnie tak, więc takie szybko bierę i albo spadam stąd, albo zostaję i czekam na oponentów. O, tam już na przykład kogoś widzę i chociaż to nie bije jakoś dużo, to zostawiłem go dosłownie na zero H P. Ty, może go tam dorwę, jak będzie jeszcze spadał. A wiecie co? Lecę po niego. Harry Kane dzisiaj strzelił bramę dla Anglii. Dosłownie niedawno, jak to nagrywam. No ale tutaj całe szczęście mnie nie ustrzelił, ale zaraz mnie ustrzeli przez niego laser, a chociaż ja nie chciałem wcale tam iść. O, czemu mnie już nie wsysa? Ty, nie wiem w sumie czemu mnie nie wsysa, ale jakoś nie będę narzekał. W tym miejscu wydaje się być naprawdę bardzo dużo ludzi, a ja mam straszne problemy, żeby tutaj cokolwiek robić. Typ jest na mnie. O Jezu, to jest ich dwójka? Ta, a ten już ma armorka. Kurczaki, uciekł, całe szczęście, bo powiem wam szczerze, no dymy są totalne. Nie no, ten typ mi nie da spokoju. Po co ja wychodziłem? Ty, a co tu się dzieje?
Nie do końca rozumiem, typ chyba myślał, że ja go nie widzę. Ale ja go jak najbardziej widziałem. A tu jest jeszcze jeden typ. On chyba mnie teraz nie widział. Aj, wciągnęło nas! No i dobra, zobaczmy, jakie są, są szanse, że nie wypadnie mi żaden złoty. No już mi wypadł, więc to bardzo dobra robota w tym momencie. I może jeszcze jakiś mi wypadnie? No tu akurat nie, ale może tu? Nie. Tak czy siak, ja jestem zadowolony. Robię teraz totalną głupotę, ale pomyślałem, że skoro jesteśmy panem takim tutaj, no to wypadałoby polecieć do groty, jednak odwiedzić to miejsce. Kiedyś latałem tutaj przez całą grę. Pamiętam mój dwudziestoczterogodzinny challenge z Fortnite na arenie, to praktycznie tutaj przez cały czas latałem i tylko tutaj. Wiemy już, że na pewno na jakoś ultra blisko bić się nie chcemy, no bo zanim to zacznie strzelać, to jednak troszeczkę mija, więc trzeba mieć to na uwadze. Widzowie, wypatrzyłem oponenta na daleko, ale no... Problem tej broni jest taki, że to w ogóle nie bije przez ścianki. Znaczy to w ogóle nie bije ścianką nic, więc no będzie bardzo ciężko komukolwiek coś zrobić na daleko. No siedem mogę zadać. To co ciekawe to to, że w grze był mityczny Raygun i miałem nadzieję, że dzisiaj właśnie tym mitycznym będziemy grali. Znajdował się on tutaj, na tej stacji takiej koło, zaraz koło, wiecie, tego... Koło tamy, o, tak to się nazywa. No ale był tam kilka dni, albo nawet jeden dzień i go usunięto. I pierwsza gierka była taka, że nawet jej nie nagrywałem, tylko poleciałem tam sprawdzić, czy jest ten Raygun. I powiem wam, ciekawa gierka była, ale nie będę wam za dużo spoilerował, zobaczycie na koniec. No, a my spróbujmy coś tu jeszcze zrobić. O, to może być nasz oponent, którego szukamy, moi drodzy. Bo kolega troszeczkę jest w szoku. Ja nie mogę podejść do niego tak zbytnio mocno, wiecie, wcale. No nie, no on tam może się leczyć w nieskończoność, bo przecież ja go nigdy... Ej, jak to nie trafiało? Dobra, typo dostał tak całkiem mocno, mi się wydaje. <gasps> Teraz już bardzo mocno. Proszę, proszę, proszę! Jest! Leży! Ej, nie spodziewałem się, że uda mi się kogokolwiek zabić. Dobrze, że wyszedł z tego boksu, no ale jak widzicie, ja nie mam siły się przedrzeć przez boksa. Podmieniać ścianki to też nie za bardzo ma sens. No bo zanim rozpędzicie tą broń, to on już zdąży wam trzy razy strzelić z pompy, więc no, trochę niefajnie. O, wilku mowa! Miałem nadzieję, że może w tym meczu jakiś troszeczkę mi gorszych graczy da. No ale nie. Ojoj, ale se spadłem. O, ale muszę trafiać takie rzeczy. Mam w boksie, a nie mam wyciągnięte. No i to jest dokładnie to, o czym mówiłem. Jeśli ktoś już wam wejdzie do boksa, to wy nawet nie zdążycie strzelić, bo to się tak wolno rozpędza. Ale idzie coraz lepiej. A kogo ja tutaj widzę? Czyżby tu był jakiś pan uciekinier? Bardzo dobra robota. No takie kile to jedne z niewielu killi, które można robić Raygunem, bo potem to już się nie da. Widzowie, jako że zbliża się dwudziesta trzecia, czas dorosnąć do pewnych decyzji. I ten shotgun, który właśnie podniosłem, to jest ta decyzja. Ja oczywiście postaram się go nie używać ani odrobinkę i postaram się grać tylko i wyłącznie Raygunem, Ale tak w razie W, w razie co, jakby coś miało się wydarzyć, to niech on będzie w moim ekwipunku, co? Wszyscy musimy przyznać, że Raygun no nawet się nie umywa do y, miniguna. Minigun był o niebo lepszy, na blisko, na daleko. Tutaj na daleko, okej, po dziewięć bijecie dość szybko, ale na blisko, jak ktoś was dojeżdża, no po prostu nie macie żadnych szans, bo każda podmieniona ścianka oznacza, że jesteście nieżywi. A to wszystko przez tego laga ze strzelaniem, więc no muszę mieć jakiś zapas, jeżeli nie chcę grać do jutra. A przez ponad dwie godziny grania, no zrobiłem, nie wiem, może z cztery kile, e, <laughs> więc musimy podjąć jakieś kroki. No typy są tak spocone dzisiaj, że to jest coś smutne. No i pytanie, czy walka z takim chłopem to jest już zagrożenie mojego życia, czy nie? Wydaje mi się, że trochę tak. A ja nie mam matsa? Nie no, atakują mnie we dwójkę, no! Jest już po dwudziestej trzeciej trzydzieści, cisza nocna jest od dwudziestej drugiej. Sąsiedzi to mnie zabiją. Technicznie nie ostatnia próba, będzie jeszcze ta z pierwszego meczu, o której już wam wcześniej mówiłem. I tam naprawdę się podziały szalone rzeczy. No ale proszę, dajcie mi przeżyć chociaż sekundę. Ty, tu jest typ. A ja nie mam z nim żadnych szans. Bo oczywiście nie mam już matsa. Więc jedyne co mogę robić, to tutaj siedzieć, bo no nie mam matsa. Typ ucieka, ale tak... Może jakbym go jeszcze dorwał? O nie, to już nie na tą odległość, widzowie. Ogólnie po tych meczach dzisiejszych ja już nigdy chyba nie wezmę tego Rayguna do dłoni. Jest tragiczny, no gdyby on od razu strzelał, to by był może nawet trochę zbyt O P. Ty, przede mną jest jakaś bitka, widzowie. I technicznie pomogłem jednemu z nich się zabić. Tylko problem teraz będzie, bo nie wiem, czy powinienem go dojeżdżać. O, leży? Nie, jeszcze nie. Dobra, leży teraz. Ej, no... Nie wyszło źle. Obiliśmy go z tego Rayguna bardzo mocno i on już panikował, nie wiedział co robić, a dobiliśmy z shotguna, więc wydaje mi się, że możemy to zaliczyć. Ty, a tutaj się biją i nawet widzę skąd. Ale dymy dostał. No coś tam idzie poobijać, ale te obrażenia, które zadajemy, to naprawdę są żałosne. To kompletnie jest do bana, widzowie. Ja nienawidzę na to. Przez ile ścian? Jak ja byłem z... za czterema ścianami. A końcówka wyglądała w następujący sposób i tylko końcówka została nagrana, bo nie planowałem, że to wrzucę na odcinek. Oglądajcie. Masę botów spotkałem w międzyczasie i zostały już tylko trzy osoby poza mną. I jeżeli te trzy osoby są tak samo słabe jak te pięć, które zabiłem, które nawet nie wiem, czy jedna z nich była prawdziwa, to ten mecz może zakończyć się całkiem ciekawie dla Rayguna i miejmy nadzieję, że tak też właśnie będzie. Ty...
<gasps> A, mam go! Ale było bity mocno! Kurde, dojeżdża mnie kolejny, widzowie. Ja potrzebuję jakiegoś tutaj lutu może? A, bo ja już jestem sam na, sam na sam! O kurczaki. Dostał dymy! Ty, no mam to! On nie jest zbyt dobry, widzowie. <laughs> Proszę jeszcze raz! Nie, spadasz na niego? Spadam chyba. BUM! A nie wiem, co się wydarzyło w tej grze. Ja w ogóle nie planowałem grać tej gry, więc pamiętajcie, czasami nawet nieudane próby mogą być udane, ale w sumie tylko dwie ostatnie osoby były prawdziwe. Tak czy siak, zwycięstwo to zwycięstwo, wystawcie łapkę w górę, suba na kanale, no i co, kodzik manoyek w sklepie, a ja już lecę. Trzymajcie się, pa pa! A czy w sumie teraz lecę grać kolejne gierki, bo no nieważne. <laughs>